Lucky Luke, tak mnie nazywają. Mój rewolwer nie daje za wygraną. Luke, Lucky Cowboy, co trafi zamiast konia Kawasaki.
Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku jazda testowa hulajnogą Hiley Tiger Max GT. Zapraszam do oglądania. Tak to wygląda. Tak, jestem oczywiście przy torach, jak to zwykle u mnie bywa. Tak, hulajnoga na razie fajna, tylko tak, już wam pokazuję, o co chodzi. Mam włączony trzeci bieg. O. Zaraz wam pokażę czemu przy jeździe testowej, jak pójdziecie na szelki. Te diody ustawiłem, żeby na biało mi świeciły. Lampki przedniej nie używam, no bo nie używam, już wam pokazuję czemu. No bo tu świecą takie dwie diody, nie? No to jako światła to jest. Nadal jej nie odblokowałem, tak jak wam mówiłem. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, jest mięciutka. Zaraz wpadniecie na szelki, to się z wami przejadę i wam pokażę, jak to się tym jedzie. No i dobra, jesteście na szelkach. I tak, włączę teraz pierwszy bieg, jest jedynka, nie wiem czy widzicie. I pokażę wam, o co chodzi z tą jedynką. Hulajnoga mi się wyłączyła. No to dobra, to ją włączę. Przyłożę jeszcze raz kartę, no bo zakładałem szelki, to chwilę trwało. Mam bryloczek, który dostałem od wędkarza hobbysty. Pozdro. Wędkarz, zapraszam do niego na kanał. I tak, wracajmy do tematu. Hulajnogi. Chowam klucze. Tak, mam pierwszy bieg, nie wiem czy widać. I pokażę wam, o co mi chodzi. Światełka włączę przede wszystkim, bo jestem na drodze publicznej. Tu nie ma chodnika ani nic, także będę podróżował po drodze publicznej. I tak, widać coś? Widać. I teraz zobaczcie, mam gaz do oporu. Co się dzieje na pierwszym biegu. Widzicie? No nie wiem, czy widzicie. Wątpię, że widzicie, pewnie mnie widzicie.
Jeszcze pociąg jedzie. Dobra, jak nic nie widać, to ja wam powiem, co się dzieje. Tak, jadę z prędkością 10 km na godzinę. Hulajnoga jest bardzo mulasta. On jest zablokowana, tak jak mówiłem wcześniej. I to jest chyba prędkość maksymalna na tym pierwszym biegu na zablokowanej hulajnodze. Może kogoś to będzie ciekawić, jak to wygląda. Dobra, zmienimy bieg na dwójkę. Zobaczymy, jak na dwójce jest. Na dwójce trochę szybciej. Na dwójce jadę. Mam prędkość 17 km na godzinę. Kurde, mam nadzieję, ja zaraz zerknę, czy to w ogóle coś widać. Mam prędkość 17 km na godzinę. I to jest chyba maks. Teraz włączę trzeci bieg. Hulajnoga zaczęła przyspieszać. I mam prędkość 21 km na godzinę. Jadę na płaskim podłożu. No 20-21, tak jak widzicie. Jadę po płaskim podłożu. Ale tak, jest bardzo miękka, fajnie się jedzie, mięciutko. Nie będę wami bujał, bo to jest bez sensu. A jak z wagą tej hulajnogi? No to przeskakujemy do wagi. Zobaczycie, ile waży ta hulajnoga, ile ważyła ta Xiaomi. Tak naprawdę, nie? Bo to tam z tymi producentami to bywa różnie. Zobaczymy, czy się mylił, czy nie. No.
I jest waga, którą wygrałem na kanale Flaming Recykling. Pozdro Flaming, włączam ją. Pierwszą zważymy hulajnogę Xiaomi.
Hulajnoga Xiaomi waży 14 kg 840 gramów. I tak, ona ma zasięg 45 km. Bateria 12,8 Ah, 36 V, moc silnika 300 W, moc szczytowa 600 W. I waży tyle. Ciekawe, ile waży tamta. Dobra, ściągamy to. I teraz na wagę wpada Tiger. I tak, hulajnoga Tiger Max. Idzie ją uradzić normalnie, bez problemu. I tak, ona ma moc silnika 800 W, moc szczytowa 1470 W. Dużo większe niż w Xiaomi. Tak, bateria 18,2 Ah, 52 V. Zasięg maksymalny 70 km, bo o tym nie mówiłem.
I tak, podejrzewam, że jakbym do Xiaomi dołożył amortyzatory, bo są tam jakieś takie ala tuningowe amortyzatory i tak dalej, to też by ona sporo więcej ważyła. Załóżmy, że tak koło 20, 19, a tu już jest wszystko, większe koła i tak dalej, nie? No dobra, wracamy do dalszych testów. Dobra, teraz nagram start od zera. Mam trzeci bieg, tak jak wam mówiłem. I tak, muszę się odepchnąć, bo jest zablokowana. Naciskam, ale powiem wam, że wbija w fotel ładnie. Tylko tak, nie jestem pewny, co wam nagrywam i czy coś słychać, czy nie. Chwila, moment, mam 21 km na godzinę. Naprawdę jest bardzo szybka ta hulajnoga. I tak to wygląda. Przed nami jest taki wiadukt, to was później zabiorę na ten wiadukt, bo będę tamtędy wracał. Co jeszcze za test można zrobić? Hamulce super. Tak jak widać. Nie mam za bardzo do czego się przyczepić z tą hulajnogą. Muszę uważać, bo samochody trochę jeżdżą. Niby taka jest mało użytkowana droga, ale jednak coś tam jeździ. Tak ona się prezentuje. Naprawdę, zakup fajny.
I teraz tak, słońce mocno wali w ekran. Trochę nie wiem, co nagrywam, ale powinno być dobrze. Teraz pokażę wam, jak ona w ogóle jeździ i jak ta amortyzacja działa. Amortyzację to wam tutaj pokażę. Zobaczcie, co się... O, Pendolino teraz leci. Poleciało Pendolino. Dobra, zobaczcie, co się dzieje, jak ja staję na niej, jak ta amortyzacja działa.
Zobaczcie, jak to płynnie chodzi. Mam wciśnięty hamulec i jak to płynnie skacze. Widzicie? Jak to dobrze wybiera? Ja mam takie porównanie wielkie, bo Xiaomi w ogóle nie miała żadnej amortyzacji, a tu jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Nie wiem, czy tył było widać, teraz powinno być widać. Zobaczcie, co się dzieje, jak ja stanę na niej. Ważę 76 kg, nie? Jaka jest amortyzacja? Super, coś nieprawdopodobnego.
A więc tak, jeszcze wam pokażę, przejadę się tu w koło, trochę w jedno, trochę w drugo i zobaczycie, jak to wygląda podczas jazdy, jak jadę, jak ta amortyzacja działa.
Tak wyglądała amortyzacja podczas jazdy.
No i dobra, po teście amortyzacji, jaki wam pokazywałem, wjedziemy trochę na szuter. Dobra, jestem. I tak, zaczyna się szuter, takie kamyki. Podejrzewam, że to będzie tam, nawet nic nie poczułem, jak na to wjechałem. Coś tam puka, ale to nie wiem, co tam puka. O, na kamień najechałem. No to jest żaden problem dla tej hulajnogi. Wam powiem szczerze, żaden. Moja Xiaomi to tu by wytrząsła mnie niesamowicie. Nie podejrzewam, że was może trochę trząchać, ale to bardziej szelki niż amortyzacja tej hulajnogi. No jestem bardzo zadowolony, wam powiem. Bardzo zadowolony. Już teraz wypady hulajnogą będą... Chyba muszę kierownicę jeszcze wyżej podnieść, bo się do niej garbię. O. Wjadę w cień, to wam zaraz pokażę, jak tą kierownicę podnieść. O, tu mam cienia kawałek. Hamuję. Jeszcze tak, klocki mam niedotarte. Klocki mam niedotarte i trochę przy hamowaniu jeszcze przyciera, a kierownicę prosto się. Op, tak i do góry. A tu jest kreska taka, że dotąd do końca jest. Już wam pokazuję. Tu jest taka kreska. Widać ją? O, tu. Że dotąd, chyba do końca to jest dotąd. Dobra, trochę przykręcę, bo mi się wydaje, że to mi zjechała, bo było za mało przykręcone to. Dobra. O. Dobra, przejedziemy się po takim lesie, zobaczycie, jak to wezmę trochę do góry. Tą hulajnogę. Oczywiście ludzie się patrzą, debil gada do siebie. Ale to nic gadam do was, nie do siebie. Jadę. Tak to wygląda. Tu jest więcej nierówności, zobaczcie. Bez problemu ona sobie z tym radzi. Dobra, jestem z powrotem. Telefon mi oczywiście dzwonił, bo wszyscy dzwonią wtedy, kiedy nagrywam coś. Dobra, tak jak zacząłem, jadę szutrowo drogą z wybojami, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Hulajnoga bez problemu sobie radzi w takim terenie. Mówię, tą Xiaomi to nie dałbym rady tędy jechać, bo mnie tak wytrząsło, że... A tutaj wszystko płynnie amortyzuje. Nie jadę jakąś dużą prędkością 12 na godzinę.
Ale to nie o to chodzi, chodzi o amortyzację. Tu jest taki większy dołek, o, bez problemu. Super, super. O, wiecie co? Pojedziemy sobie na kąpielisko zobaczyć, jak sytuacja się przedstawia. Bo tu jesteśmy blisko tego kąpieliska miejskiego, na które często uczęszczam i poszukuję. O, tutaj jest jakaś taka ławeczka. Tutaj jeszcze nie byłem. Taka ławeczka Lasów Państwowych. Ale już widzę, że tam jest syf, butelki nazostawiane. Ale dzisiaj nie o butelkach i nie o śmieceniu w lesie, tylko o hulajnodze. Także ciśniemy na kąpielisko. Hamulce widzieliście, luks, samochód jechał. Ale powiem wam, że do tych 20 na godzinę to jest moment i ona się rozpędza. Wiecie co? Chyba wjadę na dróżkę od kąpieliska. Nic nie jedzie. Ludzie jest sporo. Teraz po piasku. Hulajnoga bez problemu sobie radzi. Szerokie koła. No co, z tego miejsca zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Ja jestem zadowolony. Na pewno w przyszłości opowiem więcej o tej hulajnodze, jak ona się sprawuje, bo tak jak mówię, przejechane mam dopiero 3 km. A kąpielisko miejskie wygląda tak. Ludzi nawet w miarę sporo. On dzisiaj jest 30 stopni prawie. Co? Do zobaczenia. Cześć!